Siema, w tym poradniku pokażę wam, jak zmienić kursor od myszki. Ten o właśnie. Zapraszam. Wchodzimy w naszą przeglądarkę, przeglądarkę. Wchodzimy w kursory kropka p l. Jest. Klikamy to, co nas interesuje, czyli na przykład to animowane. Ups, nie to chciałem. Animowane, różne, motyle, ptaki, kwiaty żywności, koty, różne tam. Blablabla. <clears throat> I wybieramy sobie, sorry, i wybieramy sobie, jaki nas interesuje, czyli na przykład różne. Tutaj mamy, klikamy sobie na przykład w to, wybór normalny i nam się pobiera. Ja już y, to mam pobrane, pobrałem sobie kilka, także y, wchodzimy w nasz pasek zadań, powiększę wam to. O, wchodzimy w nasz pasek, w nasz pasek zadań, ym, panel sterowania, personalizacja oraz zmień wskaźnik myszy. To o właśnie. Klikamy w to i gdy nam, najlepiej to właśnie przenieść na pulpit, tak więc nie zapomnijcie. I dajemy, klikamy sobie jaki chcemy i na przykład daj, ym, przeglądaj i wybieramy sobie to z pulpitu. Ja sobie na przykład teraz dam Diamond Sword, albo nie, Gold Sword. Okej.
Hej.
Okay. Hej, o hej Niki, nagrywam.
Tak?
Mhm. E, I właśnie mamy od taką złotą myszkę. To siema, nara, pa i cześć.